Sonic do wynajęcia.
All right, the distress signal came from this location.
Dobra, sygnał pochodzi z tego miejsca.
It's about time something fucking cool happened.
Czas, żeby wreszcie coś się wydarzyło. To jest nudna kosmiczna bitwa.
This is one lame-ass space battle. Uh, guys, deserts don't really <laughs> work for me.
Chłopaki, pustynia mi nie służy.
I need some water or something, uh, some mud, moist grass, anything.
Potrzebuję trochę wody czy coś, albo trochę błota, czegokolwiek. Udało wam się.
Hey guys, you made it! Sonic, buddy, good to see ya!
Sonic, dobrze cię widzieć.
Tim!
Tim. Eggman, zacząłeś ćwiczyć?
Eggman, you been working out?
Jim, wyschnięty jak zawsze.
Wow, Jim, looking dry and cracked as ever.
All right, so what's the emergency?
Jakiś nagły wypadek?
Emergency?
Nagły wypadek?
Oh, no, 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 there's no emergency.
Tu nic się nigdy nie dzieje.
Nothing ever happens here.
Każdego cholernego dnia powstrzymuję się od samobójstwa.
I'm inches away from killing myself <laughs> every goddamn day. So what do you say these five studs go tear up Tatooine?
Co powiesz na to, żeby ta piątka ogierów zaszalała na Tatooine?
What,
Proszę, powiedz, że macie tu basen.
Please tell me it involves several hundred swimming pools.
what? <laughs> Pools are illegal here.
Baseny są tu zakazane.
Seriously, guys, I need water.
Serio, chłopaki, potrzebuję wody.
Hey, Luke, what's up with that?
O co chodzi z tym?
Ugh, yeah, uh, I haven't had a whole lot of time to clean up.
Tak. Nie miałem czasu, żeby posprzątać.
It's been super crazy around here.
Right, yeah, all the hustle and bustle.
Tak, na pewno.
Look, we're here, so, so now what?
Więc teraz co?
Come on, guys, we passed like four moisture evaporators.
Chłopaki, minęliśmy cztery odparowywacze wilgoci. Ja tu wysycham i zdycham.
I'm drying and dying here.
Trying and dying!
Wysycha i zdycha.
Seriously, though, we should probably get him some water.
Serio, przydałaby się jakaś woda.
Oh, yeah, don't worry about it.
Zaraz ją załatwię, ale najpierw chcę, żebyście kogoś poznali.
We'll go in a minute, but first there's someone I want you to meet.
Meet what? The desert's vagina over here?
Niby co? Tę pustynną pochwę?
It's gross, Luke.
To obrzydliwe, Luke.
It's gross.
Dude, Sarlacc is a party animal.
Sarlacc jest imprezowym zwierzakiem.
Hey, Sarlacc!
Sarlacc.
Sarlacc!
Puke thigh talker, you old baker fucker.
Co tam, stary skurwielu? Miałeś kogoś w Mos Eisley tej nocy?
You hit up Mos Eisley last night.
<laughs> Nope, I had sex with some sand.
Nie, zabawiałem się z piachem.
You?
A ty?
Oh, I was totally got man, but yeah, I haven't moved from this spot in like ten thousand years, so.
Pewnie, mam gościa, ale wiesz, nie ruszył się z miejsca od jakichś dziesięciu tysięcy lat.
<laughs> Yeah, I know what you mean.
Wiem, co masz na myśli.
So, did you see the new sand dune going up by the Tosche station?
Widziałeś nową wydmę przy stacji Toshi?
<laughs> That's pretty wild.
Jest naprawdę dzika.
Oh my god, this is excruciating.
To takie męczące.
Water!
Wody.
Oh, hey, Sarlacc, these are my buds.
Sarlacc to moi kumple, przybyli z kosmosu.
They're from outer space.
Space?
Z kosmosu?
Nice! Hey, maybe you guys know my cousin Frank?
Nieźle. Poznaliście może mojego kuzyna Franka?
Big worm-looking guy, kinda looks like me, but lives in an asteroid over near Bespin.
Wygląda jak ja, ale mieszka w asteroidzie. Nie znam go.
Nope, never heard of him. Hey, so this planet's a never-ending nightmare, so we're just gonna get the fuck out of here.
Skoro tej planety nie dotknął żaden koszmar, chyba się stąd wyniesiemy.
Oh, man, okay, but hey, do you guys mind uh, tossing me into Sarlacc's mouth before you go?
No dobra, ale zanim pójdziecie, moglibyście mnie rzucić w usta Sarlacca?
What?
Co?
Yeah! If there's any way I could choke to death on Luke, that'd be great too.
Byłoby super, gdybym mógł udławić się Luke'iem na śmierć.
I fucking hate my life and welcome death with open tentacles.
Nienawidzę swego życia i powitam śmierć z otwartymi mackami.
I don't know. Isn't it illegal to kill a Jedi or something?
Sam nie wiem. Czy zabicie Jedi jest nielegalne?
Oh, come on, please.
Proszę.
I seriously can't wait to die.
Naprawdę chciałbym wreszcie umrzeć.
Ah, uh, let me think about this.
Niech się chwilę zastanowię.
So, now, if I kill you, do I become a Jedi or am I just a space fugitive?
Jeśli cię zabiję, to zostanę Jedi czy kosmicznym uciekinierem?
I mean, Solo's like a space fugitive, so that's pretty cool.
Han Solo był kosmicznym uciekinierem, więc brzmi super, ale z drugiej strony musiałbym zadawać się z Wookiee.
But then I'd have to hang out with a Wookiee, and I don't know about that.
Ah! Give me some fucking water!
Dajcie mi wody! Tłumaczenie Werqzen. Czytał Bookcerzyk kropka p l.
Meet what? The devil's vagina over here? Devils? Oh my god. That's a whole other problem.